No była. Ładujemy i... <clears throat> No to. No daleko, daleko. Dobra, cześć majster, bo wstęp muszę nagrać. Cześć, witam wszystkich serdecznie. Znajdujemy się, jak widać, na pięknym kanale Żerańskim. Dzisiaj oczywiście z klasykiem. E, jestem tutaj, obok siedzi Łukasz. No słuchajcie, naszym celem są leszczyki. Ogólnie chcemy się fajnie pobawić. Pogoda na razie jest po, powiedzmy w miarę stabilna, chociaż widać, że mocno wieje. Znaczy mocno, no że wieje, tak, ale no po tam około godziny chyba dziesiątej, jedenastej ma już zacząć ostrzej wiać, także na pewno będziemy się coś tam parasolem zasłaniać, kombinować i tak dalej. E, no i co mogę powiedzieć? W końcu na kanale, w końcu e, wydaje mi się, że pogoda jest odpowiednia. Zobaczymy jak z rybami, chociaż Łukasz coś już tam wyciąga, też już mam jakieś delikatne branie. Zobaczmy, o, co to jest? Zacinamy. Czy to większa jakaś rybka? Nie, też jakiś maluszek. Leszczykowaty. O masz, ale łajza ze mnie. Kurde, no leszczyk w podbierak był. Ale że się dupy nie chciało ruszyć, no to się spiął. <laughs> Ale wracając do wstępu, zapraszam Was serdecznie na nowy materiał. Mam nadzieję, że połowimy fajnych ryb. E, zaraz pogadamy też o tym, jakie mieszanki są i jakie robaczki i tak dalej. No i lecimy. Ogólnie widać od samego początku, że ryby reagują na większą ilość przynęt na haczyku. Jak założyłem e, jednego robaczka, to praktycznie się nic nie dzieje. Jak już założyłem dwa i niezależnie czy to pinka, czy to jest gruby, no to wtedy już jakieś brania się pojawiają. Małych ryb, ale się pojawiają. Zobaczymy, jak to dalej będzie. Właśnie co chwilę mam takie delikatne branie. Muszę w końcu spróbować to zaciąć, żeby zobaczyć chociaż co to jest za ryba. No i oczywiście nie zaciąłem. Duża przynęta, bo dżdżownica z białym. No to spora. <clears throat> Ale już mnie te małe ryby irytują. Prawda? Już ciężko stwierdzić, czy to małe, ale no raczej, raczej tak. Gdzieś, no właśnie takie branka co chwilę. Chyba spadł, no nie wierzę, no. Co za dziad.
To ale no widzicie, zjadł wszystko, nie? Jeśli chodzi o mieszankę, no to dzisiaj mam tak. To jest ziemia z czystą zanętą jakąś leszczową, z tym, że jest to w proporcji trzy do dwóch na korzyść zanęty. Tu jest czysta zanęta, jak widać, ja sobie, nią sobie łowię na drugiej linii, czyli na tym feederku. No jeśli chodzi o tutaj na co łowię, no to standardowo gruby robak kolorowy, pin, tutaj mamy pineczkę, tutaj jest dżdżownica, no i tu kastery, jeszcze mam jakąś kukurydzkę, ale zobaczymy, czy będziemy na nią łowić, nie? No i tak sobie próbujemy. O, miałem fajne walnięcie. Kurde, ale ciężko jest te ryby większe zaciąć, no. Chyba wiem, no wydaje mi się, że większe one są. Ale ciężko je wciąć. Ogólnie. I na prawym i na lewym mam branie teraz, to jakaś mniejsza ryba na pewno. Ta, jakiś maluszek. Chociaż troszkę coś tam walczy. No. Płoteczka. Nie wiem, czy jest. Jest coś. To jest chyba płoteczka. Nie, leszczyk jakiś mały. To podbierak. Coraz większe te ryby. No mamy trzecią godzinę, czternaście rybek. Niestety to wszystko są małe rybcie. Nie wiem, na razie łowię, a taka było cokolwiek. Łowię na białego robaka. Na dużego, grubego. Założonego tak po całości na haczyk, bo tak naprawdę inaczej to w ogóle nie mam brań. Także no, taka dziwna trochę sytuacja dzisiaj. No ale kombinujemy pomału, próbujemy dalej. Jest, no, drugi zestaw chyba jakiś ciekawszy leszczyk, mi się wydaje. No, już taki troszkę większy, jak na dzień dzisiejszy. Maluszek, ale zawsze coś.
No, jest dobry. Jest dobra ryba na pewno. Jest dobry. Jest dobry, mówię. O tak, ten już fajniutki. Pan okoń. Taki okonek uciekaj. Co ty gadasz? No pewnie, wszystkie naraz niech biorą. Jaka rybcia ładna. A. Dlatego tak szedł. Też ładny okonek. To może być okoń. Może być. Chociaż... Chociaż nie wiem. Ale idzie trochę jak okoń. Nie, leszcz.
No, troszkę trzęsie głową, przynajmniej trząs. No, taki. Już jak na dzisiaj to fajny. Taki leszczyk. No i tak to wygląda. trzydzieści siedem rybek, dziewięć i pół godziny, dużo, no ale cały dzień był wolny, sobota, także wiecie jak to jest. No i teraz wyjmiemy sobie rybki, zobaczymy ile my tam ich mamy. Ostatnia rybka. To będzie pan leszczyk, na pewno pan leszczyk. Na koniec. <laughs> Fajny był. No i tak słuchajcie, rybki wyglądają całkiem przyjemnie. Jak na dzisiejsze warunki. Proszę, super.
Słuchajcie, kończymy chyba w sam raz, bo wiaterek się wzmaga. Także tak to wyglądało. Fajne rybki, łatwo nie było ich łowić, bo no, trzeba było pokombinować. Te leszcze to e, łowiłem głównie na dwie białe e, pineczki albo dwa białe robaki, e, w sensie grube, tak, e, bardziej reagowały właśnie na to. Także tak to wyglądało. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę, zostawić suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano!